To, co się działo w polskiej gospodarce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, pokazuje, czy też determinuje, jak może wyglądać dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, jeśli chodzi o naszą gospodarkę. Tymi głównymi składowymi, które będą prawdopodobnie ciągnęły polskie P K B, są w mojej ocenie konsumpcja, która prawdopodobnie urośnie w granicach trzech procent, jeśli chodzi o cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Elementem, który jest dosyć nadal niewiadomym, a może mieć silny wpływ na to, jak będzie wyglądało nasze P K B, są środki, które wpłynęły z K P O, ponieważ inwestycje po w zasadzie rekordowym, dobrym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, gdzie odnotowaliśmy wzrost w granicach osiem przecinek cztery procent, to dwa tysiące dwudziesty czwarty rok może przynieść niestety mm, uplasowanie się tych inwestycji w granicach zera procent. Wynika to chociażby z tego, że mm, dwa tysiące dwudziesty trzeci to było końcówka i nałożenie się finansowania dwóch programów z Unii Europejskiej. Tą niewiadomą, o której mówiłem, jest ten napływ środków z K P O. Jeśli te środki zaczną rzeczywiście pracować w trzecim i czwartym kwartale, być może inwestycje skończą rok z wynikiem dodatnim, co ostatecznie powinno się przełożyć w mojej ocenie na wzrost gospodarczy w granicach dwa, cztery, dwa, pięć, dwa przecinek pięć procent, jeśli chodzi o cały rok. Czynnikiem, który z kolei negatywnie przez większość roku, no, najbliższą, najbliższy rok będzie wpływał negatywnie na P K B, jest nasza wymiana handlowa i to, co dzieje się u naszych niemieckich, u naszych zachodnich sąsiadów, z ich, z ich gospodarką, z ich przemysłem, ich, z ich nastawieniem do, do kupowania produktów, a trzeba pamiętać, że nasz eksport jest zależny w dwudziestu siedmiu procentach od tego, co się dzieje w Niemczech, a dzieje się tam nie za dobrze. Kraje Unii Europejskiej. Nie będziemy na pewno w czołówce wzrostu, ale też ten skok, który my wykonaliśmy gospodarczo w Unii Europejskiej, ta luka, którą mimo braku środków z K P O przez blisko dwa lata wypełnialiśmy własnymi środkami, no pokazuje pewną siłę polskiej gospodarki i Musimy robić wszystko i te środki z K P O, które wpłynęły do Polski, na pewno w tym pomogą, żeby lukę rozwojową z Unią Europejską jeszcze bardziej zmniejszać. Też trzeba pamiętać, że kraje rozwinięte też w strefie euro mają dużo niższy poziom, czy dużo wyższy poziom startowy, więc ich rozwój w pewnym momencie nie będzie się opierał na wartości dodanej, tylko będzie skręcał bardziej w innowacyjność czy robotyzację procesów, czyli zwiększanie wydajności, a nie samej wartości dodanej.